Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj Kamil Grosicki wraca do Ekstraklasy. Zagra w Pogoni Szczecin. Zinedine Zidane zdradził swoje największe marzenie. Arkadiusz Milik wbił szpilkę prezesowi Napoli. Grzegorz Krychowiak może zmienić klubowe barwy. Oraz szanse Roberta Lewandowskiego na wygranie Złotego Buta. Zanim zaczniemy, standardowo zachęcam Was do subskrypcji kanału, abyście nie przegapili kolejnych odcinków. Ja już nie przedłużam i zapraszam Was na dzisiejsze newsy. Sponsorem kanału jest Betclic, legalny bookmacher ze specjalną ofertą i konkursami dla pełnoletnich widzów kanału. Link w opisie. Sytuacja Kamila Grosickiego w West Bromwich Albion nie należy do łatwych. Polak nie może liczyć na regularną grę, co na pewno mu nie sprzyja, ponieważ przechodząc z Hull City do obecnego zespołu liczył, że po awansie do Premier League będzie ważną postacią zespołu. Niestety rzeczywistość jest zupełnie inna, a media coraz częściej piszą o jego nieuniknionym transferze. Wśród zainteresowanych wymieniało się Nottingham Forest oraz Olympiakos Pireus Ligi Greckiej. Grosicki jednak według polskich źródeł ma już dosyć tułania się po Europie i planuje wrócić do Polski, a jego przenosiny są bliżej niż w większości się wydaje. Dużo pisano o Legii Warszawa, głównie po sytuacji, w której menadżer Kamila wysłał zdjęcie z siedziby wielokrotnego mistrza kraju. Teraz jednak wszystko wskazuje na to, że to nie Legia będzie nowym pracodawcą reprezentanta Polski, a jego pierwszy w karierze zespół. Dokładnie chodzi o Pogoń Szczecin, w której Grosik stawiał swoje pierwsze piłkarskie kroki, zaczynając od U19, przechodząc do rezerw, a kończąc na pierwszej drużynie. Następnie grał w Legii oraz Jagiellonii, a od 2011 roku prowadzi swoją karierę poza granicami ojczyzny. Kamil po 10 latach może wrócić do Polski i Pogoni, która obecnie jest liderem Ekstraklasy i realnie walczy o mistrzostwo. Podobno do jego przenosin może dojść już w tym miesiącu. W Polsce Grosik na pewno nie mógłby narzekać na brak gry, co jest bardzo istotne w kontekście jego wyjazdu na czerwcowe Mistrzostwa Europy. Każdy w życiu ma jakieś marzenia. Dla niektórych są to stricte rzeczy materialne, a dla innych osiągnięcia, które ustawią ich do końca życia. Podobnie jest i u piłkarskich legend. Wydaje się, że takie postacie jak piłkarze wygrali na loterii, zarabiając ogromne pieniądze z tego, co sprawia im przyjemność. Ale i w ich przypadku istnieją marzenia, które mimo to wciąż należą do tych niespełnionych. Dobrym przykładem jest Zinedine Zidane, który w ostatnim z wywiadów zdradził swoje obecnie największe marzenie. Jeden z dziennikarzy zadał mu takie pytanie. Ostatnio Le Graët, prezes francuskiej federacji, nazwał pana faworytem do zastąpienia Didiera Deschampsa. Czy chciałby pan kiedyś objąć kadrę Francji? Oczywiście, że tak, ale przecież mówię o tym już od 10 lat. Mam świetne relacje z prezesem federacji. W końcu znamy się już od 1998 roku. To na pewno mój cel, by pracować z kadrą. To byłoby coś pięknego, ale na razie jestem jednak w Realu i skupiam się tylko na tym. Cieszę się z każdego dnia w pracy. Zidane to szkoleniowiec, który przez ostatnie 5 lat wyrobił sobie mocny status w świecie trenerskim. Także kto wie, może za jakiś czas zobaczymy go za sterami obecnego mistrza świata. Piszcie w komentarzach, czy widzielibyście Zidana na stanowisku selekcjonera Francji i czy poradziłby sobie w tej roli. Korzystając z okazji, chciałbym was zaprosić do mojej ligi typerskiej w aplikacji Noin. Będziecie się tam mogli zmierzyć razem z moimi innymi widzami, typując mecze.
Dla najlepszego typera jest przewidziana nagroda i to uwaga, nie byle jaka. Do wygrania jest FIFA 21, dlatego naprawdę warto wpadać do ligi. Jak to zrobić? Już wam tłumaczę. Musicie zainstalować aplikację ze sklepu Play, a następnie dołączając do ligi wpisać kod FTV i w taki sposób będziemy mogli wspólnie rywalizować. Czekam na was! Nie ma co oszukiwać, ale niegdyś dobre relacje między prezesem Napoli a Arkadiuszem Milikiem na przestrzeni ostatnich 10 miesięcy mocno się pogorszyły. Jeszcze w latach 2016-2017, gdy Polak zmagał się z ciężkimi kontuzjami kolana, zarówno klub, jak i sam prezes mocno go wspierali oraz dali mu możliwość szybkiego powrotu na murawę po udanej regeneracji. Niestety nie było to bezinteresowne, ponieważ według wielu źródeł prezes, proponując Arkowi nowy kontrakt w maju zeszłego roku, postawił jasne weto. Albo podpisze nową umowę i będzie dalej grał, albo nie podpisze i z jakiejkolwiek gry nici. Jak powiedział, tak też zrobił i Milik od początku obecnego sezonu nie rozegrał dla Napoli ani minuty. Na szczęście prezes puścił go w styczniu do Olympiku Marsylia, gdzie 27-latek powoli wraca do optymalnej formy. Ale to nie koniec. Niedziela 14 lutego był dniem popularnym walentynek, który Arek wykorzystał do wbicia małej szpilki w prezesa Napoli. Napastnik na swoim Instagramie, który liczy milion obserwujących, wrzucił wymowne zdjęcie z prezesem Napoli, które obecnie widzicie. Nie trzeba raczej nic dodawać, aby stwierdzić, że Milik po prostu zakpił ze swojego byłego szefa. Czy to dobrze, czy nie, nie ma co oceniać, ale jasne jest jedno. Polski snajper mimo 4 lat gry dla Napoli w oczach prezesa jest skreślony i na pewno nie może liczyć na powrót do owej drużyny. Grzegorz Krychowiak swoje lata świetności jako piłkarza ma już dawno za sobą i mało prawdopodobne, aby one wróciły. Od udanego Euro 2016 kariera defensora zaczęła progresywnie upadać. Transfer do PSG miał być nowym, świetnym rozdziałem dla Grześka, a okazał się chyba jego najgorszym okresem w jego życiu sportowym. Wypożyczenie do West Bromwich Albion również nie należało do udanych, a dopiero latem 2018 roku wszystko zaczęło wracać do normy. Krychowiak został początkowo wypożyczony do Lokomotivu Moskwa, a rok później wykupiony za 12 milionów euro. Krycha do tej pory rozegrał dla rosyjskiego klubu 93 spotkania, strzelił 15 goli i zaliczył 11 asyst oraz często był wybierany zawodnikiem meczu. Mówiąc krótko, Polak w Rosji jest jedną z największych gwiazd Premier Ligi, dlatego coraz głośniej mówi się o jego przenosinach. 31-latkiem interesuje się jeden z klubów niemieckiej Bundesligi, niestety nie wiemy, o kim dokładnie mowa. Krychowiak sam również wypowiedział się na temat swojej przyszłości. Analizuję na spokojnie, muszę to jednak zaplanować. Nie będę czekał na ostatni dzień okienka transferowego. Są jakieś rozmowy, telefony od agenta, ale to całkiem normalne. Nowa liga byłaby nowym doświadczeniem i czymś fajnym. Ostatnio dostałem nawet telefon z jednego z niemieckich klubów. Na razie nie będę o tym mówił. Kontrakt Grześka z Lokomotivem jest ważny do połowy 2022 roku, jednak zainteresowany klub mógłby go wykupić już tego lata, a jego kwota nie powinna przekroczyć 20 milionów euro. Na pewno ciekawie byłoby ponownie zobaczyć Krychowiaka w lidze z top 5, a Bundesliga mogłaby okazać się dla niego dobrym miejscem, choć oczywiście i tak wszystko zweryfikuje boisko.
Zarówno sezon 2019-2020, jak i cały zeszły rok był bardzo udany dla Roberta Lewandowskiego. Polak zdobył z Bayernem Monachium potrójną koronę, a on sam został królem strzelców wszystkich możliwych rozgrywek. Niestety z powodu pandemii nie odbył się plebiscyt France Football, na którym prawdopodobnie Lewy po raz pierwszy zdobyłby złotą piłkę. Jeśli za to chodzi o złotego buta, to przegrał on ostatecznie z Immobile, który miał o 4 kolejki więcej do rozegrania od 32-latka. Czasu jednak nie cofniemy. I tu można zadać sobie ciekawe pytanie. Jakie są szanse, aby w tym roku Robert Lewandowski sięgnął po dwie najbardziej prestiżowe statuetki za osiągnięcia indywidualne? Jeśli spojrzymy na jego obecną formę, to szanse są niemałe, ale to nie wystarczy. Bayern na pewno w tym sezonie nie sięgnie po potrójną koronę, ponieważ miesiąc temu odpadli oni w Pucharze Niemiec, dlatego pozostaje im Bundesliga oraz Liga Mistrzów. Jeśli klub wygrałby obie rozgrywki i strzelił wystarczająco dużo goli, to jego szanse mocno wzrosną na wygranie złotej piłki. Niestety w tym roku odbędą się również Mistrzostwa Europy, na których reprezentacja Polski raczej daleko nie zajdzie, a to może mieć bardzo duży wpływ w grudniowym plebiscycie. Dlatego, aby się bez tego obyć, Lewy w tym sezonie Bundesligi musiałby przynajmniej wyrównać rekord Gerda Müllera, strzelając 40 bramek. Zadanie te będzie trudne, ale możliwe do wykonania. Jeśli Robert tego dokona, to ma gwarantowane miejsce w top 3 nominacji. Trzeba sobie jednak jasno powiedzieć, że konkurencja nie śpi, bo o ile FC Barcelona i Messi w tym roku grają poniżej oczekiwań, to Cristiano Ronaldo ma szansę daleko zajść z Juventusem. Jest również i PSG oraz Kylian Mbappé, któremu France Football chętnie by przyznało złotą piłkę, bowiem to jest ich rodak. Ale nie ma co się od razu doszukiwać rzeczy typu faworyzowanie, choć z drugiej strony już nieraz można było zauważyć taki zabieg w kilku plebiscytach. Co do złotego buta, szanse te są znacznie większe. Lewy obecnie jest liderem kwalifikacji tej nagrody i o ile utrzyma obecną formę strzelecką, to nikt mu nie odbierze tego tytułu, jak to miało miejsce w zeszłym roku. Wtedy bowiem mimo 34 bramek zdobytych przez Polaka, złotego buta wygrał Immobile, o czym mówiłem na początku. Piszcie koniecznie w komentarzach, jak oceniacie szanse Roberta Lewandowskiego na wygraną złotej piłki oraz złotego buta w tym roku. W dzisiejszym materiale to by było już na tyle. Jeżeli się on Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Słyszymy się oczywiście już niebawem. Cześć!